Rynek kolejowy w Europie jest jednolity i tak naprawdę nie ma żadnych barier, żeby podmioty zagraniczne mogły zainwestować i rozpocząć działalność w Polsce. Na rynku towarowym jest bardzo wiele przykładów inwestycji kapitałowych z innych państw i mi się wydaje, że nikt nie blokuje konkurencji w Polsce. Ewentualnie nie ma jej jeszcze dlatego, że warunki ekonomiczne i stabilność tego rynku nie pozwala na inwestowanie. I jeżeli chcemy mieć kolej, która jest różnorodna, która jest ciekawa, barwna, atrakcyjna dla pasażera czy dla przewoźnika ładunków, to powinniśmy myśleć o tym tak jak o rynku lotniczym, gdzie powstają różni przewoźnicy, później bankrutują, są przewoźnicy drodzy i tani, są przewoźnicy y, niezwykle prestiżowi, są przewoźnicy, którzy wożą masy pasażerów i dzięki temu ten rynek rośnie, dzięki temu porty lotnicze odnotowują y, rokrocznie wzrosty. Jeżeli chcemy, żeby na polskich dworcach było coraz więcej pasażerów, to pewnie też powinniśmy myśleć o takim modelu, natomiast to się nie, zdanie, nie stanie z dnia na dzień. Ten rynek musi dojrzeć. On jest cały czas jeszcze rynkiem młodym i rynkiem wschodzącym.